Dzień dobry, dzień dobry! Witam Was serdecznie, jak zawsze PolishNotes i dzisiaj zrobię dla Was wielki test rzeczy z firmy Happy Color. Jak widzicie, mam tutaj nie tylko pisadła, ale również artykuły bardziej papiernicze, które pokażę Wam również. Produkty z tej firmy znajdziecie nie tylko w sklepach stacjonarnych, w jakichś takich mniejszych sklepach z artykułami papierniczymi, również ich rzeczy są dostępne online, także warto się rozejrzeć, może coś dla Was się znajdzie. W szczególności, że to, co tutaj mam, to nie jest wszystko, co oni produkują. Produkują również bibuły, takie długie, kolorowe brystole, także wybór jest naprawdę ogromny. Ja zajęłam się tym razem takimi najbardziej powszechnymi ich produktami i zaraz Wam wszystkie je po kolei przedstawię. Zapraszam. Dodatkowo przygotowałam dla Was malutkie rozdanie produktów z tej firmy, także zostańcie do końca filmiku, aby dowiedzieć się szczegółów. Nie mogłabym się nazywać PolishNotes, gdybym nie zaczęła od długopisów żelowych. Te akurat są w kolorze niebieskim. Mam tutaj ich 12 sztuk i jak widzicie, w tym zestawie mamy wszystkie kotki. Tutaj mamy również kotki, tylko że te są bardziej fat, czyli grubsze. Mamy chude kotki, mamy grube kotki i mamy słoniki. Dlaczego te produkty nazywają się Feelings? Zaraz Wam pokażę. I ogólnie pokażę Wam, jak wyglądają i jak się sprawują. Przyjrzyjmy się im z bliska. To są wszystkie kolory, które były w pudełku. Mają prześliczne, słodziutkie pysie. Przyznajcie, wyglądają po prostu cudownie, takie grube kiciusie. Naprawdę coś słodkiego. Możecie sobie potem dopasować kolor do Waszego nastroju. Także wybór jest naprawdę ogromny. A dodatkowo, co kryje się tu z boku? Wszelkiego rodzaju napisy. Zaraz Wam pokażę, jak można je wykorzystać, ale przejdźmy jeszcze do końcówki. Weźmy sobie zielonego kiciusia. Jakby Shrek miał kota, to pewnie wyglądałby właśnie tak, chociaż może miałby brzydszy pyszczek. <laughs> Cyk. Co mamy w środku? Klasyczną końcówkę, pół milimetra. Wkłady, zaraz zobaczymy, czy są wymienne. Jak najbardziej wkłady możecie sobie wymienić. Bardzo fajna opcja, która jest również <laughs> lepsza dla środowiska, zamiast kupować nowe długopisy. Zawsze możecie zaopatrzyć się w wkłady. Spróbujmy coś napisać. O, piszą dosyć gładko. Jak już je rozpisałam, nic mi tutaj nie przerywa. I powiem Wam, tusz od razu zasycha, zero plam. Także bardzo fajna opcja, gdy facetka dyktuje tak szybko jak Eminem. Także jak będziecie coś szybko pisać, to nie ma problemu, nic się nie rozmazuje, jak najbardziej do zeszytu super się sprawdzi.
O mój Boże, dopiero teraz zobaczyłam, jak bardzo dbają o szczegóły. Zobaczcie, jakie piękne mają otworki, takie małe. Boże, <laughs> nie bierzcie ze mnie przykładu, nie zachwycajcie się tymi otworkami, ale zobaczcie, jakie słodziutkie mają takie pupeczki. Po prostu dbałość o szczegóły jest <laughs> powalająca. Nie no, śliczne są i z przodu, i z tyłu. <laughs> Ale przejdźmy do wykorzystania naszych napisów w szkole. I takim sposobem możecie zebrać aż 4, 8, 12 kolorów. Każdy kolor ma inny napis. Końcówka jest ta sama, pół milimetra, niebieska, żelowa. Widzieliście, że dobrze się sprawuje. Także już tylko kwestia, który wzór nam się bardziej podoba. Czy są to te oto słoniki, czy są te cienkie kotki, albo te grube kotki z super tyłeczkami. Wybór należy do Was. Wszystkie kolory i napisy prezentują się dokładnie tak. Jeśli chcecie wygrać jeden zestaw, to tak jak wspomniałam, zaczekajcie do końca filmiku. Happy Colors stworzyło również takie bardzo ciekawe zestawy, które składają się z kilku elementów. Ja na przykład mam tutaj zestaw długopisów usuwalnych, dwie sztuki. Wszystkie mają ten sam wzór, taki pastelowo-różowy, z elementami pastelowego niebieskiego. Mam tutaj również w tym samym wzorze ołówek, taki klasyczny HB. Pisze się nim bardzo dobrze, jak to wszystkimi ołówkami HB. Do szkoły, do zbiorów zadań jak najbardziej się sprawdzą. Także możecie sobie taki zestaw stworzyć. No i teraz perełka, czyli właśnie takie notatniki. Nie są to zwykłe notatniki. Jak widzicie, okładka jest oczywiście twarda. Tutaj możecie się podpisać. W ogóle bardzo ładnie wszystko jest wykonane, bardzo estetycznie. Tutaj macie również kolorowanki, a przede wszystkim patrzcie, tutaj macie kropki. Jest ich dosyć sporo, ale to nie wszystko. Idziemy dalej. Proszę bardzo, macie już linię.
Idziemy jeszcze dalej i macie kratkę, a na samym końcu, szanowni Państwo, patrzcie, jakieś odjazdowe, geometryczne wzory. Możecie sobie na przykład tworzyć taką mozaikę, też bardzo fajny pomysł, albo po prostu pisać jak w zwykłym notatniku, wtedy tło będzie po prostu ciekawsze. Kartki są bardzo dobrej jakości, takie grubsze, myślę, że nie powinno nic przebijać. Także na takie pierwsze bujo też jak najbardziej się sprawdzi, szczególnie, że nie jest to jakiś gigantyczny notatnik, który zająłby Wam pół torby. Tutaj macie ten sam układ, tylko że deczko inne kolory, również wszystko elegancko wykonane. I również mamy część kropkową, liniową, kratkową i tą geometryczną. Także który wzór Wam się najbardziej podoba, taki możecie sobie zakupić. No i potem wszystko ładniej wygląda, jak macie w jednej takiej konwencji zachowane. No ale ja tak pokazuję te długopisy, a nawet nie wiadomo, jak piszą. Także zaraz Wam wszystko pokażę. Ogólnie tych zestawów, jak widzieliście na początku, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Także możecie sobie je dopasować do upodobań, który wydaje Wam się słodszy, który bardziej praktyczny. Tak czy siak wszystkie mają te same cechy. Zwykle mamy dwie sztuki lub więcej w opakowaniu. Kolor pisania to jest niebieski i końcówka to jest takie klasyczne pół milimetra, także nie za gruba, nie za cienka, taka w sam raz. No i przede wszystkim macie element, taką gumkę do zmazywania. Także jeśli ktoś się boi, że coś spaprze, to w takim razie warto mu taki długopis zakupić. Ja już się podzieliłam z moją koleżanką z pracy, która nawet nie wiedziała, że takie długopisy istnieją, dlatego bardzo się ucieszyła z takiego prezentu. Tylko pamiętajcie, żeby nie wypełniać żadnych egzaminów takich ważniejszych takim długopisem, ponieważ takie tusze mają tendencję do znikania. Nie wiem jak w przypadku tych, ale słyszałam już różne historie, także przezorny zawsze ubezpieczony. <laughs> Tak właśnie prezentują się te wszystkie zestawy, które na ten moment posiadam. Tutaj te dwa zestawy po prawej są właśnie w tej samej kolorystyce co notatniki i ołówek. Następnie przechodzimy do bardziej męskiej wersji, takiej można powiedzieć kosmicznej. Potem mamy wszystkie słodziutkie zwierzątka, które na pyszczkach albo na tyłeczkach mają elementy zmazywalne. No i na końcu takie sympatyczne długopisy w kształcie ołówka. Możecie mi również dać znać w komentarzu, który Wam się podoba najbardziej, a my zaraz sobie jeden z takich długopisów przetestujemy. Może weźmiemy sobie kaczuszkę, takie są słodziutkie, fajne. Voila! Jedna kaczuszka wyciągnięta. Jak widzicie, mają bardzo sympatyczne, fajne skówki, takie słodziutkie. W przypadku kaczuszek tutaj z tyłu macie gumkę do mazania, jest również logo. No i co? Zabieramy się do testów. No i próbujemy. Piszą bardzo gładko, nic nie przerywa.
Bardzo proszę, napisane. Również, jak widzicie, tusz się w ogóle nie rozmazuje. Bardzo szybko zasechł, co się bardzo chwali, bo wiecie, że jak się pisze na przykład jakieś długie zadanie domowe albo wypracowanie, to się kończy z niebieską ręką i to zawsze była moja zmora, a tutaj nie dzieje się nic, także rewelacyjna sprawa. No i co? Gumujemy? Może nie. <laughs> Zostańmy przy pozytywnych myślach. No i proszę. A jeszcze może tutaj, żeby wszystko się zgadzało gramatycznie. I gotowe. Wszystko się fajnie zgumowało. Jak najbardziej potem można pisać. No i linia taka klasyczna, nie za gruba, nie za cienka. Tak jak wspomniałam, nic się nie rozmazuje, także jak najbardziej z całego serca mogę je polecić. I pamiętajcie, do tych długopisów wszystkich są te same wkłady, także możecie sobie zakupić taki jeden zestaw, a potem już tylko uzupełniać wkłady. Nie musicie kupować kolejnego zestawu, także to również jest fajna sprawa, szczególnie jeśli nam śpieszno. Fajne te zestawy, takie wesołe, słodkie. <laughs> No i przyszedł czas na ostatnią rzecz z tej firmy, którą posiadam, ponieważ na ich stronie internetowej jest tyle super rzeczy, żebym chyba zbankrutowała. <laughs> Ale od czasu do czasu można sobie na coś pozwolić. I jak widzicie, tutaj jest blok specjalny do markerów artystycznych, alkoholowych, choćby do tych z Biedry, które Wam w ostatnim filmiku pokazywałam. Bo wiecie, jeśli używacie normalnego papieru do takich markerów, to po pierwsze, wszystko Wam się bardziej rozpływa po tym papierze, wtedy taki marker wychodzi za linię, a dodatkowo bardzo szybko się zużywa, także warto się właśnie zaopatrzyć w taki oto papier. Tutaj mam przykładowy rysunek, który wielu z Was może kojarzyć z mojego Instagrama i on został właśnie wykonany na takim papierze. Jak widzicie, ten papier jest taki błyszczący, gładziutki. Jednocześnie widzicie, praktycznie nic tutaj mi nie przebiło, co również oznacza, że papier wchłonął o wiele mniej tuszu z markera niż w przypadku zwykłego papieru. No i widzicie, efekt chyba w porządku. Ten blok kupiłam akurat w Empiku, był on naprawdę niedrogi, także jeśli planujecie swoją przygodę z markerami artystycznymi, to warto się naprawdę w taki blok zaopatrzyć. Grubość kartki również jest o wiele lepsza niż takie kartki ksero. No i macie 25 arkuszy, ale wiem, że mają jeszcze większe rozmiary takich bloków, choćby A3, także jeśli ktoś chce tworzyć jakieś większe grafiki czy plakaty, to jak najbardziej polecam. Wszystko już sprawdzone, nadszedł koniec filmiku i takie można powiedzieć krótkie podsumowanie. Wzorów macie naprawdę ogromną ilość, wszystkie mają ten sam wkład, także po prostu kierujcie się <laughs> tym, co Wam się najbardziej podoba. Różnicy żadnej między zestawami nie ma. Myślę, że sprawdzą się one bardzo dobrze, ponieważ jak sami widzieliście, po pierwsze tusz się nie rozmazuje, Po drugie, długopis nie jest ani za gruby, ani za cienki, a dodatkowo możecie go bez problemu wymazać, co jest naprawdę bardzo przydatne. Notatniki też są bardzo ciekawe, bardzo nietuzinkowe. Te kartki mają naprawdę rewelacyjne, także jeśli macie chociaż odrobinkę kreatywności, to warto się w taki zaopatrzyć, bo fajne są, no kurczę, nie ukrywajmy. Pomysł z wieloma wzorkami w środku jest moim zdaniem genialny, także też jak najbardziej polecam. No i nasze super słoniki, kotki ze ślicznymi pupeczkami i kotki cieniaski w pastelowych kolorach. Też jak najbardziej są super, wprawdzie niewymazywalne, ale również przesympatyczne i tak samo tusz się nie rozmazuje. Także też kwestia, czy potrzebujecie, żeby coś wymazywać, czy wolicie, żeby jednak miały takie spoko napisy, jak choćby idziesz siku stara. <laughs> Dobra, to było, no, szkoda gadać. Tak czy siak, wybierzcie swój ulubiony wzór i kolor. Naprawdę coś nowego, coś ciekawego w branży papierniczej i piśmienniczej, także wypatrujcie ich w swoich lokalnych sklepach. Nie zapomnijcie również zaobserwować mnie na Instagramie, polubić na Facebooku, zostawić łapkę w górę, jakiś pozytywny komentarz. Wiecie, jak mnie to bardzo inspiruje i motywuje do pracy. A teraz czas, żebym opisała Wam konkurs. Takie małe rozdanie, na czym ono będzie polegało. Zasady są bardzo proste, po prostu w komentarzu wpisujecie, które napisy chcielibyście otrzymać, dokładnie które 4 długopisy chcielibyście po prostu dostać w ramach takiego rozdania. Tutaj macie ponownie wszystkie napisy, no i czekam na Wasze komentarze. Dodatkowo wystarczy zasubskrybować mój kanał i jeśli macie Instagrama, to również zaobserwować mnie na Instagramie. Wszystkie szczegóły znajdą się również w poście na Instagramie, do którego link wrzucę w opisie. Niecierpliwie czekam na Wasze odpowiedzi. Mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Cześć, cześć!